Materiał powstał dzięki współpracy z A B S Factoring Polska.
Przez ostatnie kilkanaście lat europejski handel internetowy przypominał Dziki Zachód. Szczególnie jeśli chodzi o paczki z Chin. Mechanizm zwolnienia de minimis pozwalał zamawiać produkty o wartości do stu pięćdziesięciu euro bez konieczności płacenia cła, a dodatkowo ogromna część przesyłek była wysyłana jako niskowartościowe lub wręcz prezent. Dzięki temu na Ali express, Temu, Shein czy Wish można było po prostu kupić praktycznie wszystko. Od kabli i etui po gadżety elektroniczne i ubrania. A wszystko to po cenach, które były wręcz nierealnie niskie. Dla konsumentów było to Eldorado, natomiast dla europejskich firm powolna katastrofa. Unia Europejska zaczęła dostrzegać, że system jest masowo nadużywany. Towary warte dwadzieścia, trzydzieści, a nawet pięćdziesiąt euro były deklarowane jako produkty o wartości półtora euro. Codziennie do Europy trafiało kilka milionów takich przesyłek, często bez kontroli jakości, bez certyfikatów zgodnych z normami Unii i bez właściwych podatków. Skala procederu była i jest dalej tak ogromna, że według szacunków europejskie gospodarki traciły na tym miliardy euro rocznie. Co gorsze, lokalni producenci i sprzedawcy musieli konkurować z cenami, które były możliwe tylko dlatego, że chińskie platformy omijały europejskie regulacje lub naginały system, opierając się na lukach prawnych. A gdy dodamy do tego ryzyka związane z bezpieczeństwem, od ładowarek grożących pożarem po zabawki z toksycznymi barwnikami, presja na zmiany stała się nieunikniona. Dlatego Bruksela zdecydowała się na radykalny ruch. Nie tylko kosmetyczne poprawki, nie drobne dostosowywanie przepisów, ale największą przebudowę europejskiego systemu celnego od ponad dwudziestu lat. Reforma zakłada pełną likwidację zwolnień dla tanich przesyłek, obowiązkową digitalizację zgłoszeń i stworzenie jednego scentralizowanego europejskiego systemu odpraw celnych, który ma wyeliminować fałszowanie wartości i zwiększyć kontrolę nad przepływem towarów spoza Unii Europejskiej. Dla konsumenta oznacza to wejście w zupełnie nową rzeczywistość zakupową, gdzie tanie zakupy z Chin przestają być oczywistą, nieopodatkowaną okazją. A dla rynku jest to początek nowej ery, w której transparentność i bezpieczeństwo mają być ważniejsze niż masowa dostępność najtańszych produktów. Najważniejsza zmiana, która uderzy w konsumentów, jest jednocześnie najbardziej oczywista. Likwidacja zwolnień z cła i obowiązkowego V A T u dla przesyłek do stu pięćdziesięciu euro. To oznacza, że kończy się era zamawiania kabli za osiem złotych, etui za cztery złote czy akcesoriów za dwa złote, bez żadnych dodatkowych i ukrytych kosztów. Od teraz każda przesyłka spoza Unii Europejskiej, niezależnie od jej wartości, będzie musiała przejść pełną procedurę celno-podatkową. Dla kupujących oznacza to bardzo konkretny wzrost cen. Nawet najtańszy produkt będzie obciążony podatkiem V A T, a w zależności od kategorii również cłem. Ale to nie wszystko, bo prawdziwy game changer kryje się gdzie indziej. Opłata manipulacyjna operatora.
Już dzisiaj w wielu krajach infrastruktura celna jest przeciążona, a przewoźnicy pobierają opłaty za obsługę zgłoszenia. W praktyce możliwe jest, że do każdej paczki doliczone zostanie od kilku do kilkunastu złotych, niezależnie od ceny produktu. Matematyka jest brutalna. Produkt za siedem złotych już nie będzie kosztował siedem, tylko osiemnaście, dwadzieścia dwa, a nawet dwadzieścia pięć złotych. A to całkowicie niszczy główną przewagę platform z Chin, czyli skrajnie niską cenę. Co gorsza dla konsumentów, nowy system będzie działał niemal automatycznie. Platformy takie jak Ali express, Temu czy Shein zostaną zobowiązane do pobierania V A T u i danych celnych już w momencie składania zamówienia. Nie będzie już sytuacji, w której paczka przechodzi bokiem, a klient niczego nie dopłaca. Oznacza to większą przejrzystość, ale też koniec pewnej epoki, w której przesyłki za grosze omijały system niemal bez wysiłku. Nowe regulacje obejmą również znacznie bardziej restrykcyjne podejście do kategorii ryzykownych, czyli elektroniki, zabawek, kosmetyków, ładowarek i produktów mających kontakt z dziećmi lub żywnością. Wymagane będą jasne certyfikaty zgodne z normami U E, a każda niezgodność może zatrzymać paczkę w urzędzie celnym na dłużej, a nawet skutkować jej zniszczeniem. Co więcej, urzędnicy celni dostaną do dyspozycji scentralizowany system śledzenia przesyłek. Znika praktyka przypadkowych kontroli, zamiast niej pojawi się algorytm, który automatycznie wykrywa podejrzane deklaracje wartości i typy towarów. W tle ma pojawić się nawet europejska czarna lista sprzedawców, którzy zaniżali wartości lub oferowali niebezpieczne produkty. To wszystko składa się na jedno. Koniec epoki tanich paczek i początek pełnej kontroli importu z zagranicy. Nowy system będzie bezlitosny dla niskomarżowych produktów i może w praktyce ograniczyć niektóre zakupy z Chin nawet o pięćdziesiąt do siedemdziesięciu procent. Jeśli regularnie zamawiasz produkty z Chin, to ta zmiana uderzy w ciebie szybciej niż myślisz. Nowa polityka celna nie jest kosmetyczną korektą, to całkowita zmiana logiki zakupów międzynarodowych. Pierwszy, najbardziej odczuwalny efekt to oczywiście wzrost cen. V A T będzie doliczany zawsze, a w wielu przypadkach pojawi się także cło. Nagle okaże się, że coś, co dotychczas kosztowało grosze, po nowych regulacjach przestaje być atrakcyjne cenowo. Do tego dochodzi wspomniana opłata manipulacyjna, która może stać się najboleśniejszą częścią rachunku, bo potrafi podnieść cenę bardziej niż samo cło. Drugim realnym skutkiem jest wydłużenie czasu dostawy. Do tej pory większość paczek przechodziła odprawę w sposób minimalny, automatyczny lub wręcz pomijany. Teraz, niezależnie od wartości towaru, każda przesyłka będzie musiała zostać zarejestrowana w systemie. Oznacza to kolejki, kontrolę, skanowanie kodów i analizę danych. W praktyce może to zwiększyć czas dostawy z tygodnia na dwa, a w okresach wzmożonych zakupów nawet dłużej.
Trzeci skutek jest kluczowy z punktu widzenia całego rynku. Część tanich produktów po prostu zniknie. Sprzedawcy, szczególnie ci z Chin, nie będą zainteresowani obsługą zamówień, na których marża jest minimalna, a koszty formalne zbyt wysokie. Modele biznesowe oparte na sprzedaży towarów za jeden do trzech euro przestaną działać. Dla konsumentów oznacza to mniej różnorodności w kategoriach takich jak gadżety, akcesoria do telefonów, kosmetyczne drobiazgi, tania elektronika czy dekoracje. Najbardziej dotknięte kategoriami będą właśnie te, które były masowe i impulsywne. Ładowarki, kable U S B, case'y na telefon, akcesoria biurowe, małe zabawki dla dzieci, akcesoria do domu. To produkty, które miliony ludzi kupowały przy okazji, bo były śmiesznie tanie. Teraz nagle ich cena po doliczeniu wszystkich opłat może zrównać się z ceną podobnych produktów sprzedawanych lokalnie. W efekcie zmienia się nie tylko cena samych towarów, ale również zachowanie konsumentów. Zakupy dla zabawy, czyli te nieplanowane, impulsywne, staną się rzadsze. Konsumenci staną się bardziej racjonalni. Częściej będą porównywać ceny i analizować, czy zamówienie spoza Unii Europejskiej nadal ma sens. Zjawisko, które do tej pory sprzyjało platformom takim jak Ali express czy Temu, czyli masowe, niskokosztowe przesyłki, zaczną pomału zanikać. Nowe cła i likwidacja dotychczasowych ulg to nie tylko problem konsumentów. To potężne uderzenie w cały globalny ekosystem e-commerce. I choć na pierwszy rzut oka wydaje się, że ucierpią przede wszystkim osoby kupujące na chińskich platformach, to w rzeczywistości fala zmian będzie znacznie większa, obejmując wielkie platformy, lokalnych przedsiębiorców, producentów i nawet politykę międzynarodową. Najpierw spójrzmy na gigantów z Chin. Przez lata ich największą przewagą był model cross-border, czyli wysyłki bezpośrednio z chińskich magazynów do europejskich konsumentów. Było tanio, masowo i szybko. Ale ten model właśnie się kończy. Obowiązkowe cła i V A T sprawiają, że opłacalność mikroprzesyłek dramatycznie spada, a firmy takie jak Temu, Shein czy Ali express muszą szukać nowej strategii. Dlatego już teraz inwestują miliardy w tworzenie europejskich centrów logistycznych, na przykład magazynów w Polsce, Niemczech czy Belgii, które pozwalają im ominąć niektóre procedury i skrócić czas dostawy. Co więcej, wchodzą we współpracę z lokalnymi operatorami, tworzą tak zwane węzły celne i próbują przestawić swoją działalność na model przypominający na przykład praktyki Amazona. Ale to, co dla chińskich platform jest kosztem wymuszonym regulacjami, dla europejskich firm może być długo wyczekiwaną odwilżą. Przez lata lokalni producenci i sklepy musiały konkurować z cenami, które z ich punktu widzenia były nierealistycznie niskie, bo nie obejmowały ani cła, ani V A T, ani kosztów zgodności z europejskimi normami. Co ważne, ta zmiana to nie tylko powrót do równowagi, ale też początek nowej geopolitycznej gry o łańcuchy dostaw. Kraje takie jak Turcja, Serbia, Czechy, Rumunia, a nawet Polska mogą stać się nowymi centrami produkcji. Bliskość rynku, szybszy transport, przewidywalność prawna i możliwość dostosowywania wymogów do Unii Europejskiej – to wszystko działa na ich korzyść. W wielu branżach, zwłaszcza w tekstyliach, drobnej elektronice, A G D, akcesoriach domowych i produktach F M C G, możemy nawet zobaczyć częściową relokację produkcji z Chin do Europy lub bliskiego sąsiedztwa Europy.
Jednakże każda tak duża zmiana ma swoją cenę. Nowe regulacje celne mogą uruchomić spiralę napięć handlowych. Chiny już teraz reagują podwyżkami ceł na produkty z Europy, a w najbliższych latach możemy zobaczyć kolejne etapy eskalacji. Cła odwetowe, ograniczenia importowe, taktyczne opóźnienia w odprawach czy blokowanie europejskich firm na rynku chińskim. Dla globalnej gospodarki oznacza to mniej stabilności i większą niepewność, a dla europejskich rynków e-commerce konieczność dostosowania się do świata, w którym handel międzynarodowy znów staje się twardszą grą interesów, a nie jedynie wymianą tanich paczek. Nowe cła to nie jest epizod, to nie jest chwilowa regulacja albo kolejna unijna korekta, o której za pół roku nikt nie będzie pamiętał. To jest trwała zmiana reguł gry, która zdefiniuje sposób, w jaki Europejczycy będą robić zakupy przez kolejne lata. I tak jak każda duża zmiana, wymusi zupełnie nowe nawyki, strategie zakupowe, a nawet nowe podejście do wartości produktu. Dla konsumentów oznacza to przede wszystkim koniec pewnej epoki. Epoki, w której tanio z Chin już było. Od kabli U S B przez zabawki po dekoracje. Teraz musi pojawić się świadome planowanie, porównywanie cen nie tylko produktów, ale całkowitego kosztu zamówienia. Tam, gdzie kiedyś liczyła się wyłącznie najniższa cena, na Temu, teraz zaczną wygrywać dostawy z europejskich magazynów. Mimo że same produkty mogą być minimalnie droższe, to ominięcie cła, szybka wysyłka i brak ryzyka opłat celnych da im przewagę. To z kolei może oznaczać renesans lokalnych marketplace'ów. Allegro, O L X, Vinted, czyli platformy, które znamy od lat, wejdą w swój złoty moment. Wzrośnie obrót produktami używanymi, bo różnica cen między nowe z Chin a lekko używane z Polski będzie zdecydowanie mniejsza niż dotychczas. W niektórych kategoriach może to wręcz wywołać efekt domina. Rynek wtórny urośnie, bo będzie najtańszą i najszybszą opcją dla wielu konsumentów, zwłaszcza tych młodych. Ale zmiana idzie jeszcze głębiej. Zmieni się mentalność zakupowa całego pokolenia. Skończy się era tiktokowych haulów, kupowania trzydziestu rzeczy, bo kosztują grosze, zamawiania pięciu wersji tego samego produktu, żeby zobaczyć, która jest najlepsza. W miejsce zakupów impulsywnych pojawią się zakupy przemyślane. Europejczycy zaczną zastanawiać się, czy produkt jest zgodny z normami, czy jest bezpieczny, czy ma certyfikat C E, bo rynek zalewały tanie towary bez jakiegokolwiek nadzoru. Teraz te kryteria wracają na stół. To jednak dopiero początek transformacji. Unia Europejska otwarcie mówi, że nowe cła to etap pierwszy większego planu budowania odporności gospodarczej, ograniczania importu niskiej jakości i ochrony lokalnej produkcji. W kolejnych latach mogą pojawić się następująco: dodatkowe wymogi certyfikacyjne, bardziej surowe kontrole jakości, opłaty środowiskowe za produkty z krajów o wysokiej emisji, przepisy dotyczące odpowiedzialności platform za zgodność produktów. To oznacza, że tanie masowe importy z Chin będą miały coraz dłuższą listę przeszkód. To też moment, w którym konsumenci muszą nauczyć się nowych strategii. Kupować rzadziej, ale lepiej. Sprawdzać europejskich sprzedawców, śledzić promocje lokalne zamiast globalnych i co najważniejsze, dostosować się do przyszłości, w której nie cena, ale wartość rzeczywista staje się kluczowym kryterium.
W praktyce ta zmiana może wyjść konsumentom na dobre. Mniej przypadkowych zakupów, mniej śmieciowych produktów, więcej jakości i większa stabilność rynku. Jedno jest pewne. Świat tanich paczek, który znaliśmy przez dekadę, właśnie się kończy, a zaczyna się nowa era, w której świadomy konsument będzie wygrywał. Krótkim słowem podsumowania, to nie jest mała korekta ani lekka zmiana przepisów, to prawdziwa rewolucja w zakupach online, która zmienia zasady gry dla wszystkich. Od największych platform e-commerce przez europejskich sprzedawców, aż po zwykłych konsumentów, którzy przez lata przyzwyczaili się do tanich zakupów z Chin. Od teraz każda paczka będzie miała swój koszt, swoją procedurę, swoją kontrolę. I niezależnie od tego, czy zamawiasz raz w tygodniu, czy raz w roku, to dotknie także Ciebie. Dlatego teraz Twoja kolej. Napisz w komentarzu, jak często kupujesz z Chin, czy trzy razy w miesiącu, a może tylko okazjonalnie. I najważniejsze, czy te zmiany uderzą w Twój portfel, czy może praktycznie ich nie odczujesz. Wasze odpowiedzi są dla mnie niesamowicie ważne, bo pokazują skalę problemu i pomagają tworzyć kolejne materiały, które naprawdę Was zainteresują. A jeżeli spodobał Ci się ten materiał, to zostaw łapkę w górę, bo to bardzo pomaga ostatnimi czasy algorytmowi YouTube pokazać ten materiał większej liczbie osób, które na przykład też mogą zastanawiać się, dlaczego ich ulubione gadżety nagle drożeją. A jeżeli tego jeszcze nie zrobiłeś, to zostaw także subskrypcję, będzie mi naprawdę bardzo miło. I w tym momencie życzę Ci bogatego dnia. Cześć!
Materiał powstał dzięki współpracy z A B S Factoring Polska.